Kult jednostki nie rodził się w chwili, gdy przywódca obejmował władzę, lecz w cieniu jego kompleksów, lęków i pragnień, które system polityczny zamieniał w instrument dominacji nad narodem. Każdy dyktator dwudziestego wieku, od Stalina po Ceaușescu, od Mao po Kim Ir-Sina, zaczynał jako zwykły człowiek, ale propaganda tworzyła z niego postać ponadludzką, herosa, który rzekomo wyrósł z ludu i prowadził go ku świetlanej przyszłości. Był to proces powolny, lecz precyzyjny, przypominający rzeźbienie posągu z miękkiej gliny. Najpierw usuwano skazy w biografii, potem dodawano cechy pożądane, aż wreszcie powstawała legenda, której nie wolno było podważyć. W Związku Radzieckim Stalin przedstawiany był jako ojciec narodów, choć jego prawdziwe życie pękało od brutalności i paranoi, a Mao stał się wiecznym słońcem ludów, mimo że decyzje jego polityki doprowadziły do śmierci milionów Chińczyków. Rumunia pisała własną baśń, w której Ceaușescu był geniuszem Karpat, a Elejne – matką narodu. Niczym mistyczna para przewodząca krajowi z łaski historii. Mechanizmy tworzenia tych mitów były podobne niezależnie od kraju. Najpierw propaganda izolowała lidera od zwykłych ludzi, by potem ukazywać go jako kogoś, kto sam z siebie przewyższa naród mądrością, moralnością i wizją. Gazety drukowały jego przemówienia na pierwszych stronach, telewizja emitowała go codziennie, a szkoły uczyły dzieci wierszy i pieśni C H W A L C Y C H jego czyny. Kiedy brakowało dowodów na wielkość wodza, tworzono je. Gdy Mao chciał pokazać, że chińskie rolnictwo wkroczyło w erę cudów, nakazano przesadzać zboże tak gęsto, by wydawało się, że pola są bardziej żyzne niż w jakimkolwiek miejscu na świecie. Gdy Ceaușescu chciał dowodów własnej genialności naukowej, Elena podpisywała artykuły naukowe, których nigdy nie przeczytała. Kult jednostki nie był jednak tylko propagandą, musiał wniknąć w codzienne życie ludzi, by stać się częścią ich świadomości. Służby bezpieczeństwa pilnowały, by nikt nie podważał oficjalnych narracji, a strach przed karą zamieniał obojętnych w wyznawców. Nawet ci, którzy nie wierzyli, musieli udawać. I w tym właśnie leżała siła kultu. Im większe kłamstwo, tym większa przemoc była potrzebna, by utrzymać je przy życiu. W państwach totalitarnych mit był fundamentem, na którym budowano wszystkie instytucje, od szkół po fabryki, od urzędów po armię. Przywódca nie był politykiem, lecz metaforą, którą lud miał czcić, a nie analizować. A gdy naród powoli zaczynał zapominać, kim tak naprawdę jest człowiek siedzący na szczycie piramidy, mit stawał się rzeczywistością, a rzeczywistość milczącą ofiarą kłamstwa. Tak rodziły się historie ludzi, którzy wierzyli, że mogą zastąpić państwo własną legendą, a naród własnym cieniem. W krajach ogarniętych kultem jednostki pomniki nie były tylko ozdobą przestrzeni publicznej, lecz narzędziem ideologicznym, starannie zaprojektowanym, by wyrwać ludzi z rzeczywistości i zanurzyć ich w świecie, w którym przywódca był nie człowiekiem, lecz wiecznym, kamiennym bóstwem. Gigantyczne posągi Stalina, betonowe place Mao Zedonga, monumentalne wizerunki Kim Ir Sina i mroczne mauzolea w Europie Wschodniej miały zastąpić pamięć, historię i prawdę o narodzie. Władcy wiedzieli, że architektura potrafi złamać człowieka tak samo jak przemoc, wystarczy, by patrzył na coś większego od siebie, coś, co ma przypominać mu o jego własnej małości.
Dlatego pomniki były wznoszone wysoko, tak by cień wodza padał na ludzi nawet wtedy, gdy tego cienia nie chcieli. W Rumunii Pałac Ludu, rozciągający się jak kamienny kolos na wzgórzu, był manifestem szaleństwa, potwornie ciężki, absurdalnie kosztowny, wzniesiony nad ruinami starego Bukaresztu, który musiał zniknąć, by mit Ceaușescu mógł zaistnieć. W Z S R R monumenty Stalina wyrastały w każdym mieście, niczym kamienne oko patrzące na obywatela o każdej porze dnia, a w Korei Północnej gigantyczne posągi Kimów stały się częścią krajobrazu, tak ogromne, że człowiek stojący u ich stóp wydawał się zaledwie ziarnkiem piasku. Budując te olbrzymy, reżimy pragnęły jednego – wymazać prawdę. Gdy naród patrzył na niedokończone drogi, puste półki, ciemne mieszkania i głodne dzieci, mógł zapytać dlaczego, ale gdy patrzył na czterdziestometrowy posąg wodza, miał. Czterdziestometrowy posąg wodza miał zapomnieć o pytaniach. Pomniki były opowieścią o sile państwa, która nie istniała, o jedności społeczeństwa, którego nie było, o hojności przywódcy, który nie miał nic do dania. Rządzący nie chcieli dróg ani szpitali, chcieli symboli, bo symbole łatwiej kontrolować. Każdy kamień w pomniku był poświęcony ku chwale człowieka, który żył w pałacu, a nie ludzi, którzy dźwigali cegły. I choć zwykli obywatele często szeptali o absurdzie tych budowli, nikt nie odważył się sprzeciwić, bo każdy wiedział, że obraza posągu była obrazą wodza, a ta mogła się skończyć więzieniem albo zniknięciem bez śladu. Pomniki były więc nie tylko betonem, były narzędziem strachu, symbolem zniewolenia i przypomnieniem, że władza chce rządzić nawet przestrzenią, w której człowiek oddycha. A gdy systemy zaczęły upadać, pierwszym gestem odwagi było niszczenie tych kamiennych olbrzymów. Ludzie wchodzili na posągi, obalali je linami, tłukli twarze dyktatorów młotami, jakby chcieli odzyskać własną rzeczywistość, zakopaną przez lata pod warstwami propagandy. W chwili, gdy posągi runęły, narody po raz pierwszy mogły zobaczyć, że prawda nie leży w kamieniu, lecz w ich własnych rękach. W państwach, gdzie kult jednostki stawiał przywódcę ponad narodem, gospodarka przestawała istnieć jako system służący ludziom, a stawała się narzędziem do spełniania fantazji jednej osoby, której wizje, choć oderwane od rzeczywistości, miały rangę boskich objawień. W takich krajach nieplanowane inwestycje, wielkie projekty i narastający chaos w końcu prowadziły do deficytu, głodu i upadku struktur państwowych. Rumunia pod rządami Ceaușescu jest jednym z najbardziej dramatycznych przykładów. Dyktator, obsesyjnie dążąc do spłaty długu zagranicznego, nakazał eksportować żywność, paliwo i produkty przemysłowe, podczas gdy własny naród ledwo trzymał się na nogach. W sklepach pojawiały się kartki na chleb, mleko, olej, a ludzie wstawali o świcie, by ustawić się w kolejce, nie wiedząc nawet, czy cokolwiek dziś dostaną. Na ulicach, gdy zapadał wieczór, panowała ciemność, oszczędzanie energii wymagało, by miasta tonęły w mroku, podczas gdy pałace władzy lśniły światłem jak oazy w bezkresie nędzy.
W Związku Radzieckim nie było inaczej. Plan pięcioletni za planem tworzył statystyki, które nigdy nie pokrywały się z rzeczywistością. Biurokraci wpisywali w raporty liczby, które miały zadowolić Stalina, a potem Breżniewa, nawet jeśli oznaczało to całkowite oderwanie państwa od realnych potrzeb ludzi. To, co miało być dowodem gospodarczej potęgi, zamieniało się w gigantyczny mechanizm kłamstwa, w którym nikt nie mówił prawdy, bo każdy bał się konsekwencji. W Korei Północnej wielki głód lat dziewięćdziesiątych był wynikiem takiego samego kultu. Kim Jong-il, wierząc w nieomylność własnej ideologii, prowadził kraj w stronę katastrofy, ignorując braki paliwa, żywności i technologii. Propaganda mówiła o samowystarczalności, ale pola były puste, fabryki stały, a ludzie jedli trawę, by przeżyć kolejny dzień. Gospodarki budowane dla chwały wodza działały jak mityczne bestie, pożerały pracę, energię i życie narodu, nie dając nic w zamian. Deficyt stawał się codzienną rzeczywistością, nie jako ekonomiczny wskaźnik, lecz jako doświadczenie ludzi, którzy każdy dzień zaczynali od pytania, co dziś uda się zdobyć. Kartki nie były tylko narzędziem reglamentacji, były symbolem tego, że państwo nie potrafi już zapewnić podstawowych dóbr, choć jednocześnie każe obywatelom wierzyć, że żyją w najlepszym z możliwych systemów. A kiedy władcy wygłaszali przemówienia o sukcesach, ludzie stali w kolejce po jedną kostkę masła, po jedną cebulę, po pięć jajek, jeśli akurat były. Deficyt rodził frustrację, frustracja rodziła bunt, a bunt rodził strach wśród tych, którzy wierzyli, że pomniki i propaganda wystarczą, by utrzymać władzę. Lecz gospodarka nie poddaje się mitologii. Gdy brakuje chleba, gdy światło gaśnie, gdy dzieci płaczą z głodu, żaden kult jednostki nie jest w stanie zasłonić prawdy. I to właśnie deficyt, bardziej niż cokolwiek innego, pokazał narodom, że marzenia jednego człowieka mogą zniszczyć życie milionów. W krajach, gdzie kult jednostki rósł szybciej niż gospodarka, a propaganda zagłuszała każdy szept prawdy, codzienność zwykłych ludzi coraz bardziej oddzielała się od świata, w którym żyły elity. Ta przepaść nie była symboliczna, lecz fizyczna, widoczna w każdym mieście, w każdej wsi, w każdym oknie, które po zmroku pozostawało czarne jak noc bez księżyca. W Rumunii Ceaușescu lat osiemdziesiątych ciemność stała się niemal obowiązkowa, prąd wyłączano regularnie, oszczędzano na wszystkim, co mogło zbliżyć kraj do wielkich celów przywódcy. Ludzie siedzieli przy świecach, ogrzewali się kuchenkami gazowymi i modlili, by zimowe noce nie były zbyt mroźne. Tymczasem w pałacu wiosny światło nigdy nie gasło. Żyrandole z kryształu weneckiego, złote lampy, podświetlane baseny i marmurowe korytarze błyszczały jakby wbrew logice, jakby elita żyła w innym wymiarze, gdzie rzeczywistość nie miała dostępu. Podobnie w Związku Radzieckim, wielopiętrowe bloki z betonu, zimne i ślepe, straszyły ponurą fasadą, a mieszkańcy przenosili codzienność do rzeczywistości kolejek, kartek i poszukiwania najprostszych produktów, podczas gdy na daczach politbiura stoły uginały się od potraw sprowadzanych z zagranicy, od koniaku i kawioru, których zwykły obywatel nie zobaczyłby nawet w świąteczny dzień.
Ta ciemność w domach i światło w pałacach nie było przypadkiem, było narzędziem polityki, które miało przypominać ludziom, że ich życie jest pełne niedoborów, bo wszystko, co dobre, zostało przeznaczone dla tych na górze. W Korei Północnej, gdy kolejne miasta pogrążały się w ciemnościach z powodu braku energii, kompleks mieszkalny elity w Pongkangu świecił jak wyspa w oceanie nocy. Z satelitarnych zdjęć wyglądało to jak symbol, naród w ciemności, władza w świetle. Obywatele, choć bali się mówić, widzieli te różnice, wiedzieli, że luksusowe życie wodzów nie ma nic wspólnego z ideologią, która obiecywała równość. Mówiono, że te pałace, strzeżone przez służby i otoczone murami, były mikroskopijnymi rajami w piekle codzienności milionów. Za żelazną kurtyną powstały więc dwa światy, jeden zimny, biedny i przemęczony, drugi pełen przepychu, miękkich dywanów i feerii świateł odbijających się od kryształowych kieliszków. Lecz ta różnica była też zapowiedzią końca, bo im jaśniej świeciły pałace, tym wyraźniej ciemność w mieszkaniach stawała się symbolem niesprawiedliwości, która pewnego dnia miała wybuchnąć. I właśnie w tej kontrastowej scenerii, w ciszy zwykłych domów i hałasie elitarnych bankietów, rodził się gniew, który z czasem obalił nawet najpotężniejsze reżimy. W państwach, w których kult jednostki stał się fundamentem władzy, strach był narzędziem równie ważnym jak propaganda czy pomniki. To właśnie służby bezpieczeństwa tworzyły niewidzialną sieć oplatającą każdy dom, każdą ulicę, każde miejsce pracy, sprawiając, że ludzie przestawali mówić nie dlatego, że nie mieli nic do powiedzenia, lecz dlatego, że nie wiedzieli, kto stoi obok. W Rumunii Securitate stała się niemal mitycznym monstrum, maszyną dyskretną, cichą i wszechobecną. Mówiono, że podsłuchy były wszędzie, pod stołami konferencyjnymi, w hotelach, w mieszkaniach, a nawet w ścianach szkół. Obywatele nauczyli się szeptać przy włączonym kranie, wiedząc, że szum wody może zagłuszyć ich rozmowy przed mikrofonami ukrytymi przez państwo. Donosicielstwo stało się sposobem na przetrwanie. Sąsiad obserwował sąsiada, pracownik pracownika, a czasem nawet członek rodziny drugiego. W Związku Radzieckim rola K G B była równie przerażająca, potrafiła zniszczyć karierę jednym raportem, a życie jednym podpisem. Ludzie wiedzieli, że krytyka władzy, nawet wypowiedziana w domowym zaciszu, mogła wrócić do nich jak bumerang. Miliony szeptanych rozmów, ukradkowych spojrzeń i nocnych lęków tworzyły atmosferę nieustannej niepewności. Jednak najbardziej ekstremalną formą totalnej kontroli stała się Korea Północna, gdzie służby śledzą nie tylko czyny, ale i myśli. Tam strach jest dziedziczony, jeśli ktoś popełnił zbrodnię ideologiczną, trzy pokolenia jego rodziny mogły trafić do obozów pracy. Podsłuchy i kamery były tylko dodatkiem do systemu, który miał wejść w ludzkie umysły i przerobić obywateli w żywe narzędzia propagandy. Wszędzie tam, gdzie wódz stawiał siebie ponad narodem, kontrola stała się obsesją. W pałacach władzy analizowano raporty o nastrojach społecznych, przeglądano tysiące stron donosów, budowano sieci informatorów sięgające najdalszych zakątków kraju. Ludzie bali się rozmawiać, bali się pisać, bali się nawet marzyć. Reżim chciał, aby obywatele nie tylko milczeli, on chciał, aby milczenie stało się ich naturalnym stanem.
Systemy te przetrwały latami nie dzięki lojalności społeczeństw, ale dzięki paraliżowi strachem. Władcy wiedzieli, że człowiek, który boi się własnego cienia, nie podniesie ręki przeciwko państwu, dlatego strach był pielęgnowany jak najcenniejszy zasób reżimu. Lecz ta kontrola miała swoją cenę, wyjaławiała narody, niszczyła zaufanie i więzi, tworzyła społeczeństwa pełne traum, które po upadku systemu nie potrafiły od razu nauczyć się żyć bez lęku. A gdy reżimy zaczęły pękać, to właśnie służby, tak potężne na papierze, okazały się bezradne wobec gniewu ludzi, którzy przez lata milczeli nie dlatego, że chcieli, lecz dlatego, że musieli. Przez lata reżimy wierzyły, że strach jest wieczny, że jeśli zastrasza się ludzi wystarczająco długo i wystarczająco brutalnie, naród nigdy nie odważy się podnieść głowy. Jednak historia raz po raz udowadniała, że strach ma granice, a społeczeństwa, choć milczą latami, kumulują w sobie gniew jak niebezpieczną energię, która prędzej czy później szuka ujścia. W Rumunii lat osiemdziesiątych. Ludzie żyli w ciemności, głodzie i beznadziei, kartki na żywność, zimne mieszkania i puste sklepy były codziennością tak powszechną, że rozpacz zaczęła przeradzać się w coś innego, w niezgodę. Gdy Ceaușescu ogłosił kolejne zwycięstwo narodu, a w telewizji pokazywano tłumy wiwatujące rzekomo na jego cześć, mieszkańcy Timisoary byli już na granicy wytrzymałości. Wystarczył jeden impuls, by ludzie wyszli na ulicę, najpierw w setkach, potem w tysiącach, pokazując światu, że strach nie jest w stanie zatrzymać narodu, który nie ma już nic do stracenia. Podobnie było w Związku Radzieckim, gdzie stagnacja gospodarcza i lata zakłamania doprowadziły do pęknięć w imperium, republiki, które przez dekady milczały, zaczęły domagać się wolności, a Litwa, Łotwa, Estonia i Gruzja stawały się kolejnymi punktami zapalnymi, ignorując ostrzeżenia Moskwy i pokazując, że sowiecki kolos zaczyna kruszeć. Na Kaukazie wybuchały protesty, na Ukrainie rodził się ruch niepodległościowy, a zwykli robotnicy zaczynali mówić, że system już nie działa, słowa, które jeszcze kilka lat wcześniej byłyby nie do pomyślenia. Najbardziej dramatyczne przykłady narastającego gniewu można znaleźć w Korei Północnej, gdzie mimo bezprecedensowego terroru i głodu pojawiały się spontaniczne akty nieposłuszeństwa, ukrywane przed państwem targowiska, potajemne podróże, bunt w codziennych gestach tak subtelnych, że w innym kraju byłyby niezauważalne. To były pierwsze oznaki, że nawet najtwardszy reżim nie potrafi zmusić człowieka do całkowitego poddania, jeśli ten człowiek walczy o przetrwanie. Narody na granicy wybuchu zaczynają działać irracjonalnie z punktu widzenia tyranów, ale niezwykle racjonalnie z punktu widzenia ludzi pozbawionych nadziei, odmawiają chodzenia na propagandowe wiece, przestają wykonywać rozkazy, zaczynają opowiadać dowcipy o władzy, niszczą symbole reżimu. Zdumiewające jest to, że najczęściej tyrani nie potrafią odczytać tych sygnałów. Otoczeni doradcami mówią im to, co chcą usłyszeć, wierzą, że naród jest lojalny lub zastraszony, podczas gdy ten naród już czeka na moment, by wybuchnąć. Władza myśli, że strach działa wiecznie, ale strach jest jak cienka lina, wytrzymuje tylko do pewnego momentu.
Gdy pęka, nie ma sposobu, by zatrzymać lawinę. Narody, które milczały latami, nagle mówią jednym głosem, a siła ich gniewu jest tak ogromna, że obala reżimy, które wcześniej wydawały się niezniszczalne. I to właśnie w tej chwili, gdy strach traci swoją moc, zaczyna się prawdziwa historia upadku tyranii. Upadek tych, którzy przez lata budowali własne pomniki, mauzolea i mity, niemal zawsze przychodzi nagle, gwałtownie i w sposób, którego sami nigdy nie przewidzieli. Tyrani wierzą, że ich władza jest wieczna, że narody, które żyją w strachu, nigdy nie odważą się podnieść ręki, a jednak historia raz po raz obala tę iluzję, zamieniając bogów z betonu w ludzi przerażonych, bezradnych, uciekających przed gniewem tych, których przez lata dręczyli. Nicolae i Elena Ceaușescu uciekali helikopterem, wierząc, że ich pałace, strażnicy i podsłuchy uchronią ich przed konsekwencjami, ale gdy pilot odmówił dalszego lotu, zrozumieli, że nie ma już nikogo, kto chce ich chronić. Jeszcze kilka tygodni wcześniej Elena kazała ustawiać złote krany w pałacu wiosny, a teraz stała w stodole, krzycząc na żołnierzy, którzy trzymali ją pod bronią. W Korei Północnej Kim Jong-il umarł samotnie w pociągu, a choć propaganda opowiadała o kosmicznym bólu narodu, większość ludzi po prostu próbowała zdobyć jedzenie, które reżim zabierał im od lat. W Z S R R Breżniew, ojciec epoki zastoju, umierał otoczony lekami i aparatami, niezdolny już nawet przeczytać przemówienia, które miały go przedstawiać jako nieśmiertelnego bohatera. Jego pogrzeb był pełen pompy, ale każdy wiedział, że system, który stworzył, pęka od środka. W Chinach po śmierci Mao Zedonga tłumy obalały jego wielkie portrety, a jego żona, Jiang Qing, trafiła do więzienia, rozpaczliwie tłumacząc, że wykonywała tylko rozkazy. Tak kończą twórcy kultów, ze świata pełnego świateł spadają w ciemność, która zawsze na nich czekała. Bogowie z betonu upadają też symbolicznie. Pierwszym gestem wolności narodów jest zwykle niszczenie pomników, które przez lata miały ich przytłaczać. W Bukareszcie ludzie rozbijali siedziby partii, w Tbilisi obalono gigantyczne pomniki Stalina, w krajach bałtyckich zrywano czerwone gwiazdy z budynków, a gdy w dwa tysiące trzecim roku Irakijczycy ściągali posąg Saddama Husajna, cały świat patrzył, jak strach ustępuje miejsca furii i wolności. To ten moment, gdy beton pęka pod młotami, pokazuje, że kult jednostki był tylko iluzją, a jego twórcy byli nie bogami, lecz ludźmi, którzy nadużyli władzy. W ostatnich chwilach tyrani często próbują negocjować, ukrywać się, błagać o litość, jakby nagle uświadomili sobie konsekwencje lat przemocy. Ale narody, które cię zbyt długo, zazwyczaj nie chcą słuchać. Upadek kultów jednostki jest zawsze brutalny, bo stanowi odbicie brutalności, którą te reżimy latami narzucały. A jednak w tym chaosie pojawia się coś nowego, nadzieja. Ludzie, którzy jeszcze wczoraj bali się mówić, dziś śpiewają hymny wolności, a kraje pogrążone w mroku otwierają okna, by wpuścić światło. Betonowi bogowie odchodzą, lecz pozostają ruiny ich rządów, przestroga dla przyszłych pokoleń, by nigdy więcej nie pozwolić